Czy wiesz o tym, że bardzo często rozwój Twojego biznesu blokuje Twój własny umysł? Potrafi on zniszczyć Twój biznes, zanim zdążysz powiedzieć do końca słowo pieniądze. Dlatego dziś przejdziemy przez 5 największych pułapek, które mogą blokować Twój rozwój i pogadamy o tym, jak się przed nimi bronić. W poprzednim odcinku omówiliśmy 5 największych problemów na początku biznesu, gdzie wchodziliśmy w tematy typowo biznesowe. Dziś mamy niejako kontynuację tematu, ponieważ dla mnie zarówno biznes pod kątem strategicznym, jak i pod kątem mentalnym bardzo mocno się zazębia. Więc jeśli połączymy sobie tamten filmik razem z tym, to mamy naprawdę niezłe kombo. Zatem jeśli jesteś gotowy i chcesz poznać tych 5 pułapek, to koniecznie zostaw łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu, kliknij ten czerwony przycisk tylko tam na dole i zostaw suba oraz włącz powiadomienia klikając dzwoneczek. A tymczasem bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Cześć, ja nazywam się Kamil Fiszer, jestem twórcą kursów online oraz pomagam innym ludziom zmienić ich życie, wprowadzając ich w świat biznesu online. Pułapka perfekcjonizmu. Pierwsza na liście, perfekcjonizm. Pewnie znasz to. Przykładowo, ile razy nie opublikowałeś tego zdjęcia na Instagramie, bo nie było jeszcze wystarczająco dobre. Lub ile razy nie wrzuciłeś filmu, no bo przecież zawsze mógłby być lepszy. No właśnie, i widzisz, perfekcjonizm to prawdziwy wróg postępu. Pamiętaj, że nie chodzi o to, aby było idealnie, tylko chodzi o to, żeby było zrobione. W biznesie online liczy się działanie, a nie czekanie na ten jeden idealny moment. Weź taki przykład. Moje wideo nie wyglądało kiedyś tak jak to, co widzisz teraz. Wyglądało tak, a jeszcze wcześniej nawet tak. Gdybym cały czas czekał na idealny moment, aby w ogóle wystartować, to prawdopodobnie do dzisiaj bym nie wystartował. Nieważne, że to wideo nie było idealne. Ono i tak spełniało swoje zadanie i działało. Rozumiesz? Dziś wygląda to zupełnie inaczej, ale w dalszym ciągu nie jest to topka, którą chciałbym osiągnąć. Czy to oznacza, że w takim razie powinienem teraz zamknąć kanał? No absolutnie nie. I tak samo jest w biznesie. Zamiast myśleć o tym, że coś musi być perfekcyjne, spróbuj podejścia, że coś jest wystarczająco dobre. Zatem zacznij jakoś, a jakość dokładaj z czasem. Pułapka porównywania się do innych. Druga pułapka to porównywanie się do innych. Scrollujesz tego Instagrama i myślisz sobie, kurde, dlaczego oni mają taki sukces, a ja nie. Albo siedzisz sobie i zastanawiasz się, jakie ona ma fajne życie. Ja też bym takie chciała mieć. Ale hej, ty widzisz tylko highlighty, które ci ludzie chcą ci pokazać. Nie wiesz, ile razy oni upadli, zanim w końcu udało im się to osiągnąć. Każdy ma swoją drogę i swoje tempo. Więc przestań się porównywać do innych i skup się na swoim biznesie. Bardzo często mówię o tym, że dla mnie pierwsze 2 lata biznesu to była totalna szkoła przetrwania. Nic mi nie wychodziło, ale szedłem dalej tą drogą. To, co mi mega pomogło, to zaprzestanie podglądania konkurencji. Kiedyś faktycznie było tak, że porównywałem się do innych i kiedy na przykład pokazywali swoje osiągnięcia, to ja po prostu się frustrowałem. Dziś tego nie robię i fokusuję się na własnych działaniach, na własnym biznesie i na tym, co się dzieje u mnie tu i teraz. Jeśli ty masz dzisiaj ten problem, to spróbuj odobserwować osoby, które dzisiaj, wiesz, tak podglądasz. Z jednej strony po to, żeby się zainspirować, z drugiej strony po to, żeby zobaczyć, co można od nich wziąć, ale tak naprawdę działa to na ciebie demotywująco, frustrująco i tylko wchodzisz na tego Instagrama, patrzysz się I tutaj też mam dla Ciebie małego tipa. Zamiast porównywać się do innych, porównuj się do siebie sprzed miesiąca albo sprzed roku. Jeśli widzisz progres, to świetnie, bo to oznacza, że idziesz w dobrym kierunku. Pułapka strachu przed porażką. Trzecia pułapka to strach przed porażką. Ile razy chciałeś na przykład stworzyć swój kurs online, ale w twojej głowie pojawiała się myśl, a co jeśli nikt tego kursu w ogóle nie kupi? A co jeśli ktoś kupi i zajebiście się uda? Każda porażka to krok do przodu. Nie bój się popełniać błędów, bo to one właśnie uczą nas najwięcej. Oczywiście ja też jestem fanem uczenia się na cudzych błędach, a niekoniecznie zawsze na swoich. Dlatego też przygotowałem dla Ciebie bezpłatne szkolenie, na które możesz się zapisać to zaraz po obejrzeniu tego filmu w pierwszym linku w opisie. Pokażę Ci tam właśnie, jak bezbłędnie wejść w świat biznesu online, no i zaoszczędzić sporo czasu i sporo pieniędzy na błędach, które ja przeszedłem i których Ty już teraz dzięki temu nie popełnisz. Więc nie pozwól, aby strach przed porażką zatrzymał Cię w miejscu. A nawet jeśli po drodze ci coś nie wyjdzie, to zadaj sobie pytanie, ok, co się najgorszego stanie? Zazwyczaj nic. Ktoś mi kiedyś powiedział, że ponad 90% rzeczy, które sobie wyobrażamy, nigdy nie dochodzą do skutku. Zatem większość czarnych scenariuszy, które masz dzisiaj w głowie, nigdy się nie wydarzą. Dlatego zacznij po prostu działać i robić swoje. Traktuj porażki jak lekcje, a nie jak katastrofy. Gdy następnym razem coś ci się nie uda, to zastanów się, co mogłeś zrobić lepiej i co następnym razem zrobisz inaczej. Pułapka braku wiary w siebie. Czwarta pułapka to brak wiary w siebie. Ile razy mówiłeś sobie, nie jestem wystarczająco dobry, albo nie mam doświadczenia, lub inni są przecież lepsi technicznie ode mnie. Coś ci powiem. Każdy kiedyś zaczynał i nikt nie urodził się marketerem ani przedsiębiorcą. Bardzo często widzę tu u moich kursantów, którzy dołączają do mojego mentoringu i na przykład na początku są przerażeni, bo widzą dużo nowych rzeczy, słyszą dużo dziwnych słów typu, nie wiem, konwersja czy pixel Facebooka i totalnie nie wiedzą do końca też, co ich czeka. Natomiast po kilku tygodniach te same osoby na przykład wchodzą na naszą grupę na Facebooku i pomagają innym, którzy dopiero zaczynają i którzy są w tym miejscu, w którym oni byli kilka tygodni temu. Rozumiesz? To nie wyzwania są największą przeszkodą, tylko to, w jaki sposób do nich podejdziemy. Jeśli na starcie powiesz sobie, że nie dasz rady, to prawdopodobnie właśnie tak będzie. Z drugiej strony, jeśli wiedziesz z mocnym przekonaniem, że nawet jeśli po drodze pojawią się wyzwania, to jesteś gotowy na ich rozwiązywanie i na naukę, to również prawdopodobnie tak będzie. Pamiętaj, że zawsze masz wybór. Biznes to bardzo często właśnie ciągłe rozwiązywanie problemów, ale największe sukcesy osiągają właśnie te osoby, które mają pewność w działaniu, no i po prostu działają. Jednym z tipów, które mogą Ci pomóc, to zacznij prowadzić sobie od dzisiaj dziennik sukcesów. Notuj sobie każde małe zwycięstwo, a kiedy przychodzą te gorsze momenty i kiedy znowu zaczynasz mieć tą niepewność, To takie przekonania, te takie czarne scenariusze, to wróć do tego i przeczytaj to, a zobaczysz, ile już do tej pory udało Ci się osiągnąć. Dodatkowo nie musisz zaczynać od tych najtrudniejszych rzeczy. Przykładowo, jeśli chcesz stworzyć swój kurs online, ale masz problem z występami publicznymi, to na przykład nie zaczynaj od tworzenia kursu za 1000 zł i od webinarów. Zacznij od tanich kursów, które możesz sprzedawać nawet bez pokazywania siebie. W ten sposób możesz krok po kroku się przełamywać, ale co najważniejsze, w końcu wystartować. Pułapka: zawsze jest czas. Ostatnia pułapka to myślenie, że zawsze masz czas. Nie masz czasu. Biznes online wymaga działania tu i teraz. Każdy dzień, w którym niczego nie robisz dla swojego biznesu, to tak naprawdę z perspektywy biznesu jest dniem straconym. Dlaczego? Zobacz, jeśli myślisz o stworzeniu swojego biznesu już od dłuższego czasu, to pomyśl sobie, ile pieniędzy mógłbyś w tym czasie zarobić. Gdybyś na przykład stworzyła ten biznes rok temu, a ty tych pieniędzy nie zarobiłeś, bo masz czas. Albo jeśli chcesz w końcu zacząć budować markę osobistą i odkładasz to z miesiąca na miesiąc, to pomyśl sobie, w jakim miejscu dzisiaj byłaby twoja marka, gdybyś zaczął na przykład budować tego Instagrama pół roku temu. Jak sam widzisz, serio nie masz czasu. Możesz się obudzić za 10 lat i być dokładnie w tym samym miejscu. No i oczywiście tutaj też muszę sam być trochę szczery sam przed sobą, bo akurat ta pułapka też często dopada mnie, natomiast staram się bardzo często wtedy szybko ją wyłapywać i odrzucać. Przykładowo mam w głowie, no tak myślę, że ze 3 projekty, które mogłyby być gotowe do realizacji i które prawdopodobnie dałyby mi też możliwość jakiegoś tam zarobku. No ale z jakiegoś powodu dalej siedzą z tyłu głowy i jest jakiś problem z ich egzekucją. Natomiast to wynika bardzo często z tego, że mój sposób prowadzenia biznesu jest dość spontaniczny. Mam ustalone cele długoterminowe, natomiast na co dzień wkrada się wiele takich nieprzewidzianych sytuacji i muszę reagować na bieżąco, więc tak naprawdę dużą część mojej energii, mojego czasu po prostu zabiera aktualny biznes i te projekty, które gdzieś tam mam w głowie, muszę je priorytetyzować i ewentualnie przesuwać na kolejne dalsze terminy. Natomiast u Ciebie, jeśli problemem jest to, że po prostu myślisz sobie, a zrobię kurs za rok, a nauczę się tych reklam za 5 lat, bo w sumie teraz to mam klientów, no to w sumie nie muszę ich mieć więcej, to za 5 lat będzie taki dobry termin. No to to jest jednak zupełnie coś innego. Dlatego jeśli masz problem z tym, aby w ogóle ruszyć i cały czas to odwlekasz, to wyznacz sobie konkretny cel. Przykładowo, że do końca września nagrasz ten kurs online. Następnie rozpisz to sobie na pomniejsze kroki, jeśli masz już deadline całego projektu i po prostu zacznij krok po kroku działać. Dzięki temu w końcu ruszysz i dużo łatwiej będzie ci się trzymać na tych torach do realizacji celu. A jeśli to jest ten moment, kiedy chcesz ruszyć, ale za bardzo nie wiesz, jak to zrobić, to teraz jest ten moment, kiedy możesz kliknąć w pierwszy link w opisie tego filmu i zapisać się na moje bezpłatne szkolenie, podczas którego krok po kroku pokażę Ci, jak wejść w świat biznesu online. Oczywiście pamiętaj o tym, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, a zdradzę Ci taką rzecz, że w przyszłym tygodniu zapowiada się, że chyba wleci na kanał odcinek, który mocno się jaram, bo będzie trochę w innej konwencji. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Ale będziesz sztosem, więc tym bardziej musisz zostawić suba i dzwoneczek, żeby po prostu cię to nie ominęło, bo jak cię ominie, no to cię ominie i nie zobaczysz. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!